Obejrzyjmy T V! Nie. Nie. Pobawmy się na zewnątrz.
Tak, oglądanie telewizji jest nudne. Na zewnątrz fajniej.
Chodźmy! Co robimy na zewnątrz?
Może sporty jakieś?
Koszykówka!
Chodźmy! Koszykówka! Jesteś dobry w kosza, Jason? O, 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 o! O, o.
O, o.
O nie!
O nie!
O! O nie! Jason, nie jesteśmy dobrzy w kosza, co nie?
Hej, a może pójdziemy na trening w kosza?
Świetny pomysł! Zadzwońmy do Sary. Halo?
Mówi Sara.
Możemy przyjść na trening koszykówki dzisiaj?
Oczywiście. Chodźcie.
O, chodźmy!
Hej, kochani. Dzięki, że dołączyliście. Mam piłkę. Dobra. No i zaczynamy tutaj.
Dobra!
Praktyka numer jeden. Kontrolujcie piłkę. To bardzo ważne. Musicie kontrolować piłkę. Wasza kolej.
U, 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 u. U, u, u.
Nie wyszło.
Dobra robota, ale teraz skupcie się na piłce. Jeszcze raz.
Dobrze, trenerko. Dobrze, chodźmy!
Tak!
Super!
Świetnie!
Tak, jestem już lepszy w koszykówkę.
Ćwiczenie numer dwa. Trafcie do kosza.
Dobrze, trenerko.
Raz, dwa. O! Mm, nie trafiłem. Dawaj, Jason.
I... U. A, nie trafiłem.
Teraz skoncentrujcie się i spróbujcie jeszcze raz.
Dobra.
Dobra.
Dacie radę!
Spróbuję. Yeah! Tak!
Moja kolej.
Jason, dawaj, dawaj.
Tak, trafiłem! Tak!
Dobrze.
Dobra robota, kochani. Teraz gramy mecza jeden na jeden. Proszę!
Dobra, dawaj. Trzy, dwa, jeden, go! Ho, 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 mam piłkę. Ho, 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 u, ho, stój, stój. Ho. Wow, Jason trafił! Tak!
Tak, udało się!
Dobrze, Jason, jesteś dobry. Dobry jesteś.
Tak, świetnie, kochani. Daliście obaj radę. Ćwiczcie koszykówkę i będziecie perfekcyjni.
Dzięki za pomoc.
Dzięki za pomoc!